Dzień dobry i zaczął się nowy dzień, gdzie nawigacja wyprowadziła nas właśnie na taką w pole, ale masakrycznie dziurawe.
Pole.
I to według niej miała być, bo już się wracamy, miała być droga na kemping.
Dokładnie. Wypalanie śmieci na poboczu, plastiki palą.
Takie wielkie dziury, że po prostu głowa mała. I wracamy się, bo oczywiście droga była zła. O, obtarł się. O, drugi raz. Strasznie dziury są. No i tak to prowadzi nawigacja i to była najlepsza, którą mieli.
Znaczy mapa Google'a, bo, bo te pozostałe nawigacje w ogóle tutaj dróg nie mają. Tych małych takich.
Myśleliśmy, że to będzie najlepsza, a okazało się, że też zła droga.
Tego kempingu.
No i wracamy.
O, trochę pobłądziliśmy naprawdę. Tu zrobiliśmy z sześć kilometrów.
Po tej właśnie drodze.
Po takich, takich, tak, takich jak ta drodze. Dopiero pytaliśmy się jakiegoś tam.
Po włosku nam tłumaczył, jak dojechać.
<laughs> Po włosku i po francusku mówi, a ja niestety, ale, ale tak.
<laughs> Ale wiedzieliśmy, bo,
Dritto, destra i sinistra.
bo pomyliliśmy kiedyś drogi we Włoszech i nauczyliśmy się już kierunków na pamięć po włosku.
Tak, że prosto w prawo i w lewo. No to mówi prosto, prosto, destra, destra, później yy, sinistra, później destra.
No, autostrada, no i tak żeśmy...
Tak, coś tam dogadaliśmy się, bo jak chcecie tutaj przyjechać z nawigacją, to powodzenia.
Tak. Straszny dojazd.
Ja mam w telefonie cztery nawigacje.
To nie. Nie, nie da rady.
Cztery. I tylko Google Map miał początkowo, ale i tak totalnie wprowadził w błąd. Nie?
No właśnie, po tej drodze, którą przed chwilą nagrywałam.
Nie, nie mają nawigacji tutaj dróg. Tych tu lokalnych nie mają.
To jest, to jest bardzo źle trafić.
Tych takich polnych, no.
Masakra, masakra.
No i jest, jesteśmy na tym kampingu Sunset. No a jak tu będzie, czy w ogóle zostaniemy, no zobaczymy, no.
To tylko chcieliśmy powiedzieć, że jest bardzo tragiczny i mało oznakowany, w ogóle nieoznakowany dojazd tutaj i właśnie po takich drogach, takich, no, takich hasiowych, no,
No takich jak widzieliście. <laughs>
dziurawych, żwirowych.
Nie, dokładnie.
Na traktor. To są drogi na traktor.
No tak. Ja się tu zatrzymuję i idziemy się pytać.
Tak, zobaczymy.
Czy w ogóle tu ktoś jest, bo ja tu widzę, że nikogo nie ma.
Może jest pusto. Dobra.
Yy, tak wygląda ten kemping, jednak żeśmy się zatrzymali. No, bo trzeba trochę odpocząć, tak trochę pobyć sobie na luzie. Yy, widokowo bardzo ładny. Tam są takie mm, jakby słomiane yy, takie domki, żeby się schować. Nie wiem, czy przed słońcem, czy od ludzi, <laughs> nie wiem, no wszystko jest za darmo. Yy, plaża jest taka. Tu sobie siedzimy, tu stoi nasz kamperek, tu już jest lodówka włączona. Tu sobie jedliśmy winogrona, pomachaj. <laughs> Tu żeśmy sobie wzięli e, takie leżaczki, też są za darmo. No i okolica wygląda tak, tak wygląda morze. E, jest piach, nie ma kamyków. Widzicie, jest plaża piaszczysta, bo poprzednio mieliśmy kamyki. Teraz jest piasek i tam nie wiem, czy kamerka zbierze, w oddali widać Durres. Powiem Wam, że tutaj jest woda o wiele, wiele cieplejsza niż e, co byliśmy ostatnio na tym, na tym Morzem Jońskim jest, bo tu już jest Adriatyk, tam było Morze Jońskie, więc jest dużo zimniejsze, tu jest dużo cieplej. Tu na samym brzegu to normalnie jak w wannie. No i tu można sobie przyjść, posiedzieć na leżaczkach. No tak jak mówiłam wcześniej, tu jest taki właśnie zakątek, żeby sobie posiedzieć, poodpoczywać. Urokliwe takie, fajne. Misiu stoi tutaj, a tam w oddali Durres. Kemping kosztuje osiemnaście euro za dwie osoby i, i samochód. No w ogóle plac. osiemnaście euro, bez względu chyba na ilość osób. Tego nie wiem, po prostu plac, powiedziała pani. W tym osiemnaście euro jest Wi-Fi i prąd, ciepła woda w łazienkach, tylko raczej sobie tutaj trzeba chodzić do łazienki, bo teraz patrzyliśmy, to jest jeszcze taka chłodnawa woda. Wieczorem będzie, bo to z kolektora, cieplejsza. Podobno jest gorąca. Słoneczko tak się przebija przez chmurki, ale jest ciepło. Na kempingu mało ludzi. No, już mamy drugą połowę września, więc... Ale ciepło jest. Jechaliśmy też umęczeni, bo około trzydziestu stopni. Jest taka duchota, bo widzicie, te, te, to słoneczko nie praży tak mocno, tylko jest za takimi białymi obłoczkami, chmurkami, w takiej mgiełce, ale za to jest bardzo parno i duszno.
No, będziemy sobie tutaj może dwie noce i pojedziemy dalej. A jeszcze to powiem a propos toalet i w ogóle łazienek. No tutaj jest nie za bardzo. Chociaż widoki są piękne. Kemping jest ok. No a łazienki no nie bardzo. Wnioskuję z tego, że bardziej Albańczycy nastawieni są na takie dzikie kamperowanie niż na mm, ładniejsze kempingi, tak jak już jest powoli w Chorwacji. To znaczy w Chorwacji to już jest od dawna. Po prostu co kemping, a jeszcze tam na Istrii, bliżej tam północy Chorwacji, to są przepiękne te kempingi europejskie. No tutaj nie. Jeżeli chodzi o łazienki, nie. Naprawdę nie. <laughs> Ale jakoś, jakoś no trudno się mówi. Widoki wynagradzają wszystko. No, nie będziemy tu tygodniami, tylko dwa dni, więc jakoś musimy to przecierpieć. <laughs> Tu jest na tyle dziwnie, po prostu nie mogę rozgryźć tego kraju do końca. No, Albania potrafi zaskakiwać krajobrazami, to jedno, ale przede wszystkim tym, że jest tak potwornie różna. Jedzie sobie pan na osiołku na przykład, a obok <laughs> młodzi czy starsi różni w Mercedesach i to takich y, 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 z tych lepszych półek. Y, I byliśmy na stacji benzynowej takiej przy autostradzie pierwsza, która była, bo było Wi-Fi i chcieliśmy się tam skontaktować, potrzebowaliśmy Wi-Fi. I po prostu jak weszliśmy do tych łazienek, to było wow, czy my jesteśmy w Albanii? <laughs> Czy na przykład w Austrii? Naprawdę, naprawdę przepiękne łazienki na stacji benzynowej. No po prostu byliśmy no, zaskoczeni na maksa. W porównaniu z tym kempingiem, no to po prostu nie wiem. <laughs> Niebo i ziemia. I właśnie jak to jest. Tak potrafi zaskakiwać Albania. Nie wiesz gdzie. Albo jakieś szutrowe drogi, tu takie jakby troszeczkę autostrady jest, bo jechaliśmy kawałkiem. Mało jest, ale jest. A tu taka doły, szutr, kamienie, piaskowa plaża. Taka ze żwirem. Bardzo trudno się jechało. No i właśnie tak jest. Ubikacje takie i takie. <laughs> Kempingi takie i takie. No tak potrafi zaskakiwać, że jak jadąc do Austrii, to ja wiem, jestem nastawiona i na dziewięćdziesiąt procent wiem, że jak pojadę na ten kemping, to jest czysty, zadbany, czy w Chorwacji już teraz też, czy w Niemczech, no gdzie byliśmy, we Francji byliśmy, w Hiszpanii byliśmy na tych kempingach, to po prostu, czy we Włoszech, no tam to już wszędzie są eleganckie, to wiemy, że tam będzie ładnie, no powiedzmy no na osiemdziesiąt procent, czy dziewięćdziesiąt procent nawet.
A <laughs> tutaj to nie wiadomo. Plaża ładna, bo piaszczysta. Piękne palmy, morze cieplutkie. Tu z zewnątrz kemping, parcele bardzo ładne. Bardzo dużo tych parceli. No, pomyślałoby się super kemping. Wchodzisz do łazienki. No nie bardzo, od razu zatyka. <laughs> O, kontrastów, Albania kontrastów. Są i osiołki, i Mercedesy, i właśnie tak. Tak samo w budynkach. Dużo jest starych budynków, dużo nowych. No i jeszcze taka inna, inna niż Polska, inna niż ten zachód. Ale to też ma swój urok, ja tak myślę. To też ma tak swój urok, bo zaskakujący <laughs> przede wszystkim. No i nie, wie, nie wiadomo, czego się można spodziewać. W sklepach też jest różnie. Nieraz jest tak, spotkaliśmy taki sklep, że po prostu praktycznie puste półki były. <laughs> Nie wiem dlaczego, czy już wykupili wszystko, czy nie wiem. Bardzo mało artykułów było w półce. Trzy, cztery. W asortymencie. No, nie wiem. Ach, tak to jest, ale fajnie, fajnie. Cieszę się, że tu jesteśmy, bo nigdy nie byliśmy tutaj w Albanii. No, trochę daleko. Zawsze jeździliśmy z dziećmi pod namiot, więc na raz, gdzieś drogi na raz, ewentualnie dalej to drugi raz i tak dalej, i tak dalej. Z, z pobytem oczywiście nocy na kempingu. Tutaj już nie musimy się z tym liczyć, więc po drodze sobie śpimy w misiu i jest świetnie. Podoba mi się <laughs> takie kamperowanie. Właściwie to jesteśmy pierwszy raz, pierwszy raz w ogóle z misiem i w ogóle na takim van life'ie, że tak powiem, który jest teraz w modzie i nie dziwię się, to jest naprawdę świetna sprawa. Świetna sprawa. Tomek nie lubi jeździć po nocy, więc w ogóle wieczór się zbliża, stajemy sobie gdziekolwiek. Tylko tam, gdzie w miarę bezpiecznie. Jak już nie ma gdzie, to właśnie na stacji benzynowej. No i sobie stoimy. I kolejny dzień jest ze słoneczkiem i jedziemy dalej. Super sprawa. Jeżeli ktoś może, bo ja wiem, że są wśród Was rodzice i są dzieci, więc tu jest priorytet. Już ten priorytet urósł, nasz priorytet, <laughs> więc możemy sobie trochę swobodnie popodróżować.
Taki stoliczek mamy z Decathlonu, Quechua. Model sto, jakby się ktoś pytał. No i będziemy go teraz rozkładać. To <laughs> tak, może się też komuś przyda.
Bardzo łatwo go rozłożyć.
Po prostu trzeba wyciągnąć to, co jest w środku, tak? <laughs> Najpierw.
A w środku jest
A w środku, co mam w środku? Yy, nie kubki po kotku, tylko tak fajnie, o, właściwie rozkładany mm, stoliczek, z którego można tutaj rozłożyć, yy, rozłożyć yy, resztę.
Pierwszy raz rozkładamy, więc czasami...
Tak, pierwszy raz. Trzeba trochę pomyśleć.
<laughs> Więc jeżeli to...
<laughs> Trzeba trochę pomyśleć.
Tak.
O, czyli tak, wystarczy tu i tu. I to są takie zatrzaski, po prostu o, tak?
Hop.
I tu mi się zatrzasnęło, a to się wciska jak co i później o. Wystarczy w dół i on się składa, nie? Takie, tak naprawdę zrobione to widzę jest bardzo dobre, bardzo dobrze.
Takie wciski. Tu jest jeszcze taki blat.
O, tu ma takie wcięcia i po prostu
pięćdziesiąt kilo y, można włożyć.
udźwigu, pięćdziesiąt kilogramów udźwigu i po prostu, no widzę, że to trzeba w te rurki. Czyli jeszcze raz, to, to w te rurki, na te rurki nacisnąć.
Wcisnąć.
O.
Hop, hop.
No i teraz to. O, weszło i weszło. No i on trzyma tę konstrukcję też, nie? Ja może tu przestawię trochę, o dobra.
To może tutaj przestawimy. No.
No i teraz pozostają półki do włożenia.
Y, tutaj chyba coś jest na, na te.
A tak, a tak, właśnie.
No.
No i masz rację.
Bo widzę stąd po prostu, jak jest
I tak samo z tej strony. Takie są wystające trzpienie.
łatwizna tak zwana. Tu są jeszcze takie kieszonki.
Dokładnie. I zostają takie z takimi dzyndzlami.
To to są na, na, na kosz, na, na, na takie worki na śmieci. Chyba. Coś takiego.
Nie wiem, nie wiem. Daj półki. Co nam jeszcze zostało?
I, a nic, tylko półki. Półki nam zostały.
Tylko półki. Więc półki to chyba szły do środka, nie?
Tak. I tu jest na, na, na moskitiera, żeby tam nic nam nie wchodziło.
Nagrywasz?
Mhm.
Ale gdzie te półki są?
Do środka. Ja włożę. O, tutaj się odpina. I, i tak, no, żeby usztywnić całą konstrukcję.
Tak?
No, po prostu.
Aha. I tą drugą.
I na spód.
To daj drugą.
Nie, trzy są.
Trzy są.
Mm, ta idzie na spód. O. I, i tak można sobie tutaj...
No tak, a gdzie trzecia? Ta tutaj?
Tak, a trzecia tu. O.
No i mamy konstrukcję.
No i jest. Tutaj można sobie zapiąć.
Żeby mrówki nie wchodziły albo owady.
Mrówki cokolwiek. To, to jest taka bardzo...
Daj, ja zapnę.
Y, ale chcę pokazać, że to jest bardzo taka gęsta. Gęsta ta Ta, ta, ta na, na mrówki
Tkanina tak. Tkanina tak. A siatka bardzo gęsta i twarda.
twarda.
Taka twarda, gruba, także porządna, porządna rzecz. O.
Dobra.
No i to tak wygląda, taka szafeczka. I można sobie tutaj stawiać.
No, szybko, szybko się składa, łatwo.
Mamy, że jest, że jest prąd tutaj w cenie, bez względu na to, czy weźmiemy prąd, czy nie weźmiemy, za prąd musimy zapłacić. Więc dobrze, że wzięłam taką starą kuchenkę elektryczną, więc ją możemy sobie tutaj teraz postawić.
Elektryczną, tak. Tylko wiesz co?
Ja w ogóle ją tutaj postawię, ale w ogóle to,
Nie wiem, żeby się nie odpaliła od, od, od spodu, nie? Nie jestem pewien.
no to coś, coś podłożymy jeszcze. No ale coś mniej więcej, na przykład tu mamy naczynia, ale cisza, lodówka hałasuje. No jakoś sobie ją ustawimy, ale to wygląda tak. Moim zdaniem świetachowa rzecz. <laughs> Zawsze chorowałam na taką szafeczkę, bo y, łatwo się składa. Y, Jest miejsce takie, gdzie można sobie coś położyć, zabezpieczyć. Stoi sobie, stoi sobie luzem, garnek czy cokolwiek. Blat jest sztywny. O, blat jest sztywny. No to tyle. Chcieliśmy pokazać swój, swój, to jest właściwie prezent. <laughs>
Który dostaliśmy.
Tak, dostaliśmy pre- w prezencie.
Nie, no wygląda bardzo fajnie. I, i jest stabilna, jest przede wszystkim taka solidnie zrobiona. Hmm.
No i bardzo się cieszymy, że będziemy mogli nareszcie sobie ją rozłożyć, bo tak, bo jak, jak tak i tak jest prąd, więc tutaj będziemy sobie y, gotować zamiast na kuchence gazowej.
I skład, tak, i składa się do małego pokrowca w sumie.
<laughs> I tu chodzi lodóweczka. Y, rozkminiliśmy, co to są za, za te takie, bo to było tak, o tak wisiało, prawda?
Takie sznureczki. Tak, tak. No po prostu się...
No i doczytaliśmy nad, nad tym, że to jest właśnie tak do przytrzymania worka na śmieci. O.
O, i to jest taka regulacja mniejszy, większy, po prostu wspiera kosz taki.
Jak się większy. No i taki kosz. Fajowe. <laughs>
Bo tu pisze trash support, nie? Czyli takie wsparcie kosza.
No, dobra, teraz to wszystko mamy elegancką kuchnię. Właśnie zaszło słoneczko. Pamiętajcie, są w życiu chwile nie do zastąpienia.
No.
To jest właśnie jedna.
Każda chwila jest nie do zastąpienia.
<laughs> To jest właśnie jedna z nich.
Dokładnie.
Zobaczcie, jak to jest ładnie. Za wasze zdrowie. <laughs>
Pewnie.
Dorwaliśmy wreszcie albańskie wino.
Za wasze zdrowie.
Wreszcie, bo tak to piliśmy z Kosowa.
Prawdziwie albańskim winem. <laughs> No.
Z Kosowa, z Macedonii piliśmy, z Serbii. A to jest właśnie tutaj zakupiliśmy albańskie typowo z Albanii.
Mm. Mocno czerwone.
I właśnie, jesteśmy zaskoczeni barwą.
Nie jesteśmy smakoszami win, znaczy jesteśmy smakoszami, ale może znawcami nie jesteśmy jakoś bardzo.
Nie jesteśmy. Ale wizualnie wygląda ładnie.
Po prostu to, co nam smakuje, to pijemy. I to wino jest oczywiście winem wytrawnym, ale proszę mi wierzyć, Taki ma mocny aromat, taką głębię ma. Po prostu sama esencja winogronowa, prawda?
Mm. O, może tu pójdziemy <laughs> spać. Fajnie.
W sumie to można, zwłaszcza teraz we wrześniu, bo to jest taka pora, że nie ma tej rozkrzyczanej młodzieży.
No.
I jest fajnie, fajnie, fajnie.
Wiecie, te leżaki są naprawdę czyste.
Spokój.
Serio, jakby nowe były.
Tak, tak. A słoneczko niech sobie tam, niech sobie tam zachodzi.
To jest plus. No mamy jeszcze morze przed sobą.
A my tutaj sobie odpoczywamy.
I swoją, i swoją kwaterę. <laughs> Swój pokój <laughs> słomiany.
<laughs> Dokładnie. Tak, można tu spokojnie na noc sobie zostać całą noc. Jest ciepło, więc nie ma problemów.
Leżak jest regulowany.
No.
Tam w dali widać światła, nie wiem, czy GoPro zbierze. Yy, Durres.
No nie zbierze.
Nie zbierze. No okej, ale uwierzcie na słowo.
Nie zbierze, ale na słowo, tak.
Są, są już światła.
No.
Która to jest godzina, że to już są światła?
Nie wiem.
O, za dziesięć siódma.
Dochodzi dziewiętnasta.
Niestety wrzesień jest ładnym miesiącem. Jest mniej turystów, ale krótsze dni.
No tak, to jest na minus.
<laughs> Idzie szybciej spać.
No, pamiętajcie, ja już mówiłem, chodzicie spać wtedy, kiedy chcecie.
Właśnie. A to jest fajne, bo ostatnio poszliśmy spać, nie wiem, w pół do dziewiątej. <laughs> No.
No to, że robi się ciemno, to nie znaczy, że musicie chodzić spać.
Noc już jest. Ale my tak poszliśmy.
<laughs> No zdarzyło się. <laughs> Zdarzyło się, bo człowiek bardzo no, ma głowę przegrzaną często tymi, tym słońcem, nie?
Nie. Słońcem i jeżeli jesteśmy w podróży, to tymi zakrętami.
Hmm. No właśnie, te zakręty nużą bardzo.
Obu... Wczoraj tam mnie tak głowa bolała od tych zakrętów, że...
Po tysiąc pierwszym zakręcie człowiek już po prostu odpala.
Hmm. Od tych wysokości może ta głowa mnie bolała, bo...
No wysokości też, bo teraz się wznosimy na, na naprawdę jakieś wysokości typu tam tysiąc coś metrów.
Tak. Jak widzieliście poprzedni filmik, w którym będzie ten, ta panorama z, z bardzo wysok- wysokiej góry, tej, jak ona tam się nazywała?
A no, no, no. Hmm.
<laughs> No, no, no.
Maja Chicket, coś takiego.
I później siup na poziom morza, no to troszeczkę głowa wczoraj bolała.
Hmm. Dokładnie. Spokój to jest coś absolutnie poważnego. Takiego, co mm, odpręża, ale to relaksuje.
Odpręża, relaksuje.
Tak, tak. Powinno się celebrować spokój.
No. No i wolność, która jest w danym momencie, nie?
Jasne.
I żegnamy Was już w tym kolejnym dniu, który właśnie mija. Żegnamy tym widokiem. Popatrzcie razem z nami na to morze, na tą groblę z kamieni, na tą plażę i tą, i tą palemkę tutaj.
No, fajnie.
<laughs> Wiecie co? Tak, nieraz już mówiłem, że Albania to kontrasty pod każdym względem, pod każdą, pod każdą postacią, czy to gospodarczą, czy ludzi, kontrasty między ludźmi, kontrasty w wyposażeniu kampingów, w domach, w samochodach, we wszystkim.
W, w domach, w samochodach.
To są takie kontrasty, których w Polsce nie widać na ulicy.
Tak. Nie. Tu jeszcze są te kontrasty i chyba będą, póki im pozwolą je mieć, to one będą i chwała im za to, <laughs> żeby były.
Dokładnie. Tutaj są ludzie, najczęściej spotyka się ludzi wizualnie bardzo biednych, w odbiorze takim, no jak patrzycie na człowieka, to patrzcie na co? Na to, jak wygląda, na, na jego ubranie, prawda? Czy też na jego zachowanie jakby w drugim szeregu. No to tych ludzi jest bardzo dużo, którzy wydają się biednymi. Yy, ale jest tak, że za chwilę widzicie jakiegoś gościa z jakąś kobietą w bardzo bogatym samochodzie. Nie to, że bogatym, bardzo bogatym. Takim, że rzadko kiedy Polak taki ma auto, ale...
Wiesz, ale oni też tutaj mają, że, że tego Mercedesa przysłowiowego to muszą mieć poza wszelkimi wygodami.
A, no tak, to to sprawa Mercedesa.
Po prostu jeżeli, jeżeli mogą mieszkać w chatce tak zabitej dechami, że tak powiem, ale Mercedes musi być.
Nie, no tak, tak, tak. Tak, zgadza się, ale ja nie mówię o bogatym Mercedesie, ja mówię o bardzo bogatym samochodzie innych marek, nawet czy Mercedesa, ale takim naprawdę wypasionym, by po chwili zobaczyć faceta jadącego, yy, jadącego bokiem na osiołku.
A tak, a wiecie jak tutaj jest?
No, no.
Na przykład na...
I dłubie sobie w nosie, jedzie na osiołku i ma wszystko gdzieś, bo on ma to, bo on ma to po prostu gdzieś, to ma wypisane na twarzy, no.
Tak. Tak żyje po prostu.
No.
A tutaj też jest tak, że na przykład jeżeli jest w, w trakcie ruchu na drodze bez znaków, to pierwszeństwo przejazdu ma większy samochód. To znaczy ustępują ci, co u nas mają pierwszeństwo z prawej strony, oni ustępują na przykład nam, bo mamy większy samochód, ale jeżeli te samochody są równ- równolegle takie same, czyli osobowe,
Tak, tak. No podobne, nie? Na przykład Opel, Opel i Mercedes, to, to, to Mercedes ma pierwszeństwo. <laughs>
tak, to właśnie Mercedes ma pierwszeństwo i Opel musi stać, czy tam, nie wiem, Volkswagen, czy Toyota.
No.
Oni muszą stać i przepuścić Opla, mimo że jest też osobówką.
Dokładnie. Dokładnie.
A nas przepuścili dzisiaj, z podporz- znaczy my byliśmy na podporządkowanej.
Pierwszy, tak. Tak, ja się chcę zatrzymywać już.
Mercedes nas przepuścił, bo my byliśmy więksi.
Dokładnie, bo jakieś takie lokalne, lokalne skrzyżowanie, nie?
<laughs>
Lokalne, bez znaków, ale ja go mam po prawej stronie, więc takie równorzędne skrzyżowanie, gdzie mam gościa po prawej stronie, a on nie, on macha.
Bez znaku, nie wiedzieliśmy, co zrobić. On macha i macha. No.
Nie?
A on stoi i czeka, i czeka, i czeka.
Tak. Tak, bo my jedziemy większym.
My machamy, <laughs> bo my mamy większy.
<laughs> Jakbym był w Indiach czy gdzieś.
Bo on nie miał Mercedesa, tylko to jakiś, nie wiem, co to było.
Tak, on nie miał Mercedesa. Nie, bo ty powiedziałeś, że to Mercedesem. To nie był Mercedes, to był chyba jakiś Fiesta, jakiś mniejszy taki.
Nie, tak, mniejszy.
No, no, takie, takie jaja.
Mercedes to tylko jak są równe samochody, no, osobowe na przykład.
Tak. Tak, tak.
No i to tak właśnie jest w Albanii. Świetnie jest, <laughs> tak inaczej i...
Świetnie jest, natomiast trzeba uważać na tej drodze, bo na nieobliczalność zachowań.
A wiecie, y, jeszcze jest tak, że na przykład piesi mają chodnik, a idą po ulicy.
Tak, dokładnie, dokładnie. Nie wiem czemu, ale to tu na wybrzeżu może mniej, ale tam w górach, w tych miasteczkach, wsiach, nie wiem dlaczego, jest chodnik, to, to, to jest i tak super, jak jest chodnik.
Tak, idą po prostu środkiem ulicy.
No i ten chodnik jest całkiem galanty, powiedzmy, nie? A idą, idą ulicą, idą asfaltem. No nie wiem, tak po prostu.
No tak, pani z siatkami ze sklepu idzie ulicą i, i nieraz, nieraz idą we dwie środkiem.
No idzie ulicą. No, no, no.
Nieraz. <laughs>
No i to, co to też chyba mówiliśmy, że po prostu są samochody, jadą sobie, nagle się ktoś zatrzymuje. No i po prostu zatrzymuje, inni go wymijają i tyle.
O mnie. No, dzi- dzisiaj też mieliśmy taki przypadek, bo jechaliśmy właśnie tą zagubioną drogą, gdzie wcześniej opowiadaliśmy, gdzie nas e, nawigacja zaprowadziła w nicość.
Omijają. No.
<laughs> I stoi sobie samochód po prostu praktycznie na środku, a my, żeby go ominąć, nie dało rady, ponieważ z boku były jakieś płyty chodnikowe, jakieś coś rozwalony asfalt i absolutnie, no szkoda samochodu, prawda, bo jesteśmy daleko od domu, nie chcieliśmy ryzykować.
No.
Zadz- Zatrąbiliśmy, wyszła pani,
Przes- przestawiać auto, tak.
przestawiła ten samochód, tak. Ale wracaliśmy, bo to oczywiście pomyłka była nawigacji.
Pomyłka, zła droga.
<laughs> I stoi w tym samym miejscu Mercedes.
Ale a, tak, stoi, wracamy się po, po jakiejś tam pół godzinie.
<laughs> A pani była w innym samochodzie, to, to bo już pojechał, taki mniejszy, a tu stoi Mercedes.
Stoi w tym samym miejscu Mercedes. No, no, no. Hmm. Ten kraj powinien się nazywać nie Albania, tylko Mercedes. No i tyle.
<laughs>
Ale dobra, Agnieszka, bym tu gadu, gadu, weź polej.
Nie, nie mam tutaj nic.
Nie wzięłaś?
<laughs> Nie.
O, kurczę, no to nic, to ja się przejdę. To ja się przejdę, bo dobra, bo już za długo ten filmik. <laughs> No.
<laughs> Okej, trzymajcie się i dobrej nocy wam życzymy.
Cześć.
Pa, pa!
Cześć, cześć, pa.
Pa, dobranoc.